Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy Knurowa. W najbliższą sobotę czternastego września o godzinie dwunastej odbędzie się uroczyste otwarcie hali sportowej przy Alei Lipowej. Zapraszam do udziału w tym wydarzeniu, gdzie swoją obecność zapowiedziało już wielu znamienitych gości. W programie przewidziano między innymi rodzinny turniej piłki nożnej organizowany przez Akademię Piłki Nożnej w Knurowie, występy orkiestry dętej K W K Knurów wraz z mażoretkami, a dla najmłodszych przygotowano wiele ciekawych atrakcji. Będzie też sposobność zwiedzania hali sportowej. Jestem przekonany, że ten nowoczesny obiekt będzie dobrze służył naszym mieszkańcom. A tymczasem zapraszam na krótki film obrazujący powstanie tej inwestycji.